Ja od małego bałam się śmierci. Bałam się, że umrę na raka. I miałam kilkanaście chyba takich sytuacji, że właśnie pojawiły się takie alerty, że coś jest nie tak. Pierwszy był już w gimnazjum. No, było podejrzenie, że to jest coś złośliwego. Ja oczywiście już byłam pewna, że to jest coś złośliwego, ale wtedy zaczęłam modlić się do Boga. Nawet pamiętam treść modlitwy. Boże, proszę Cię, żeby to nie było nic poważnego, a jak to nie będzie nic poważnego, to będę Ci służyć, nie wiem, będę posłuszna, oddam Ci swoje życie i tak dalej. Później się okazało, że to było niezłośliwe, ale ja tak po kilku dniach zapomniałam o tych swoich przyrzeczeniach, obietnicach. No i żyłam dalej dla siebie, jako taka egoistyczna dziewczyna. To się powtarzało i za każdym razem schemat był taki sam. Jeśli coś niedobrego działo się z moim zdrowiem, no to wtedy jak trwoga, to do Boga. Później przychodziły wyniki i zapominałam o tym Bogu, bo dzięki Bogu <laughs> wyniki były dobre. Trudno mi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego znając drogę ratunku, czyli poproszenie Jezusa o zbawienie, wierząc, że to jest prawda, wierząc, widząc, że świat no, dąży, czy zmierza ku końcowi, to ja no, jakoś tak odsuwałam tą decyzję. Mówiłam, nie, to może później, to później się tym zajmę, a teraz no, muszę się zająć tym, co ja chcę. Chcę być sportowcem, chcę jakoś pracować w branży filmowej. Miałam różne plany na życie, może i wykluczające się, <laughs> ale nie były to plany za bardzo powiązane z Bogiem. Kilka razy, czy może więcej niż kilka, próbowałam się nawracać, prosić Jezusa o to, żeby wszedł do mojego serca, żeby zbawił mnie. Wiem, że sama nie mogę tego zrobić, tylko Jego ofiara na krzyżu może zmazać wszystkie moje grzechy. I w ten sposób mogę być zbawiona. Ale teraz tak z perspektywy czasu ja widzę, że ja po prostu chciałam mieć Wiecie, załatwioną sprawę nieba. Po prostu taką umowę z Bogiem, deal. Okej, Boże, Jezusie, dajesz mi to zbawienie, ja je przyjmuję. No i zostawiam to gdzieś odkładam na półkę i to mam załatwione, a tutaj swoje życie będę prowadzić, będę jakby tylko wokół siebie całe życie prowadzić i mieć tak naprawdę Boga w takim trochę poważaniu. W sensie w głębokim poważaniu. I dlatego te moje modlitwy do Boga no, nie skutkowały zbawieniem. I za każdym razem wiedziałam, że nie, to nie jest to. Oczywiście rodzice mówili mi Ewangelię o darmowym zbawieniu, czytali z nami Biblię, byli przykładem no, życia naprawdę takiego na poziomie. To, co mówili, to robili. No i ja wiedziałam, że oni to są ci, którzy pójdą do nieba. Nie chodzi o to, że oni tam byli tacy świetni, bo byli świetni, ale dlatego, że poprosili Boga o zbawienie. W pewnym momencie swojego życia podjęli tę decyzję. No i oni już są zbawieni. Później doszła moja siostra, która jest młodsza, ale ona w wieku nastoletnim poprosiła Boga o zbawienie. Bóg ją zbawił. Także wiedziałam, że oni idą do nieba. Wiem, że teraz z perspektywy czasu wiem, że Bóg przez całe życie o mnie walczył, że pomimo to, że ja skupiałam się głównie na sobie, oczywiście tam starałam się być dobrym człowiekiem, być w porządku wobec innych. Wydawałam się sobie, że jestem spoko, ale wiemy z Biblii, że wystarczy jeden grzech i człowiek już nie jest sprawiedliwy, już nie jest dobry, że za jeden grzech już jest śmierć, jest piekło. Także pomimo tych moich starań, to wiedziałam, że jednak piekło. Ale Bóg przez cały czas o mnie walczył i walczył o mnie w ten sposób, że miałam różne choroby w swoim życiu. I też ten strach właśnie przed śmiercią, przed jakimś nowotworem, bo tego się bałam najbardziej, to mnie tak co jakiś czas dopadał. Pomimo tych, tak jak już teraz widzę z perspektywy tych ostrzeżeń dla mnie, czy jakichś takich wiadomości od Boga, że dziewczyno, ogarnij się, ty w każdej chwili możesz zginąć, możesz, no może to życie się skończyć. No to ja to lekceważyłam długo, przez długi czas. Ale Był taki moment w moim życiu, kiedy nie potrafiłam już tego zlekceważyć. Kiedy moje życie się zawaliło. To były wakacje, świetne wakacje. Już byłam dużo starsza. Wróciłam do takiego pływania bardziej profesjonalnego. Byłam w drużynie pływackiej mojej uczelni w AZS-ie. Także robiłam dużo rzeczy dla siebie. Byłam młoda, wysportowana, niezależna. No i właśnie na wakacjach w Chorwacji dużo pływaliśmy, skakaliśmy z bratem do wody ze skał, jakieś tam nurkowania, wiadomo, hulaj dusza. I w ostatni dzień tych wakacji poszliśmy na plażę. Nie było skał, plaża piaszczysta, więc z bratem wyhaczyliśmy jakiś akwapark, z którego można by poskakać. No i tak trochę na nielegalu weszliśmy na ten akwapark. To nie było wysokie, ale było z takiej gumy. I brat skoczył, ja skoczyłam. Nie wiem, co się stało dokładnie, ale chyba siła moich nóg i siła tej gumy jakoś się sprzęgła i doznałam takiego przeprostu kręgosłupa. To był skok na główkę i później się dowiedziałam, że doznałam porażenia rdzeniowo-nerwowego. Jak się potem dowiedziałam. Co to oznaczało? Oznaczało to mniej więcej tyle, że z takiej wysportowanej, normalnej dziewczyny stałam się taką osobą, która nie może praktycznie uprawiać żadnego sportu. Gdzie dla mnie podniesienie czajnika z wodą to już wywoływało ból w kręgosłupie. No, to było dla mnie coś strasznego, bo osoba, która polega na swoim ciele, na swoich możliwościach, na też właśnie swoich jakichś marzeniach związanych z tym, jak funkcjonujesz, to w momencie, kiedy tracisz zdrowie, to jest To jest szok. Ja wiem, że tak z perspektywy, że to, co mi się stało, to jest nic w porównaniu z tym, co ludzie przeżywają, jakie mają historie, że nie mogą chodzić, że leżą na przykład przykuci do łóżka. Ja mogłam chodzić, chociaż biegać już nie. Nie mogłam chodzić po górach. Wiedziałam, że już nigdy nie będę się wspinać. Chciałam się wspinać tak jak moja mama i mój tata, którzy byli przewodnikami tatrzańskimi i chodziliśmy w górach od małego, po górach od małego, a ten wypadek po prostu było straszne. No i to tak zaczęło mnie zmieniać w takim sensie, że stawałam się smutniejsza. Chociaż ja nie jestem osobą, która okazuje swój smutek czy jakieś swoje cierpienie. Nie lubię tego okazywać. Ale były takie właśnie momenty, takie najgorsze to jak moje rodzeństwo gdzieś wychodziło na siatkę, czy gdzieś wyjeżdżało na rajd jakiś górski, czy cokolwiek, pobiegać, pograć, a ja musiałam zostać i wtedy właśnie szłam sobie na górę i cicho sobie płakałam. I to trwało długi czas. Ja chodziłam na jakieś tam rehabilitacje, ale żaden lekarz nie potrafił ani zdiagnozować, co to jest, ani mi pomóc. No oczywiście musiałam zrezygnować z drużyny. Chciałam też być ratownikiem WOPR. Zrobiłam kurs, to też wiedziałam, że to marzenie już się nigdy nie spełni. A pamiętam, to też się zbiegło z pisaniem pracy magisterskiej. Byłam u dziadków, bo u nich się, przeprowadziłam się do dziadków na jakiś czas, bo byli chorzy. Oni spali już na dole, ja tam próbowałam pisać na górze, ale chyba mi nie szło i zaczęłam tak rozmawiać z Bogiem, rozmawiać tak bardziej z pretensją: Boże, czemu to mi się stało, czemu ja nie mogę być normalną dziewczyną, która... Nie chodzi mi, że chcę być jakąś gwiazdą czy kimś niesamowitym, ale chcę być normalna, chcę tak jak inni, móc wszystko robić. Ale no, Bóg mi wtedy nie odpowiedział, tak przynajmniej mi się <laughs> wydawało, że jest głuchy na moje cierpienie. Ale nie był. <laughs> Nie był głuchy.
Czas mijał. Moja siostra poszła na studia też i ona była dla mnie wielką zachętą, ponieważ jak tylko rozpoczęła studia, to zaczęła głosić dobrą nowinę, Ewangelię o darmowym zbawieniu swoim koleżankom i kolegom na studiach. Praktycznie tam cały rok zewangelizowała. Bardzo mi się to podobało w takim sensie, że wiedziałam, że to jest rzeczywiste ratowanie ludzi, że to, co ona robi, to jest najważniejsza sprawa, że to jest ratowanie ludzi na wieczność, w takim sensie, że ty im mówisz Ewangelię, oni mogą to odrzucić, ale jeżeli ją przyjmą, jeżeli poproszą Jezusa o zbawienie, no to Jezus ich uratuje na całą wieczność. Bardzo mi się to podobało i stwierdziłam, że ja też tak chcę. <laughs> Nie byłam jeszcze nawrócona, ale to mnie zaczęło tak pochłaniać. Bo wiedziałam, że ta działalność patriotyczna czy polityczna, ona jest tylko, jest bardzo ważna, bo od małego rodzice nas uczyli patriotyzmu, historii i właśnie takiego zaangażowania dla społeczeństwa politycznego, dla całej Polski, dla swojego narodu, ale tak naprawdę jeśli ktoś nie zmieni swojego serca, jeśli nie da Jezusowi zmienić swojego serca, to w momencie, kiedy taki polityk na przykład czy urzędnik stoi w takim, przed taką decyzją, czy pójść na jakąś łapówkę, czy na jakiś kompromis ze złem, nikt tego nie widzi na przykład, czy pójść pod prąd i coś stracić, na przykład, nie wiem, pieniądze czy pozycję, no to wybierze tą łatwiejszą drogę, czyli tą złą drogę. Dopiero człowiek musi mieć zmienione serce, żeby móc dzięki Bogu oprzeć się złu. I pamiętam ten taki moment, kiedy no, kilka było takich momentów, że ja też zaczęłam się dzielić Ewangelią z moimi koleżankami, nie będąc jeszcze chrześcijanką, nie będąc jeszcze nawrócona. <laughs> Sama nie przyjęłam tej Ewangelii tak do swojego życia, ale już się nią dzieliłam, lepiej, gorzej. No ale ja już nie mogłam znieść tego stanu, że ja im mówię Ewangelię, ja im potrafię to powiedzieć wszystko logicznie, na podstawie Nowego Testamentu, ale ja wiem tak naprawdę, że ja Nie idę do nieba jeszcze, ja tego sama nie przyjęłam. Nie przyjęłam tego zbawienia od Jezusa. Jeszcze tak mimochodem niby zapytałam taty, gdzie są te fragmenty w Nowym Testamencie, gdzie jest napisane, że jak poprosisz o coś Jezusa zgodnie z Jego wolą, to On ci to da. No i o te fragmenty o darmowym zbawieniu. No on tam mi pokazał. Poszłam na górę do swojego pokoju. Przeczytałam jeszcze raz te wszystkie fragmenty o tym, na przykład Ewangelia Jana 3,16, a także, tak jak mówiłam, Efezjan 2,8-9, czy Rzymian. No, zaczęłam czytać te wszystkie fragmenty. I jakoś zrozumiałam, że po prostu muszę zaufać. Muszę zaufać Jezusowi, że jeżeli On tak napisał, że jeżeli w swoim słowie Bóg napisał, że wystarczy poprosić Go o zbawienie i uznać Go za swojego Pana i Zbawiciela, to On to zrobi. I jeszcze wcześniej tata mi powiedział, że Bóg chce bardziej cię zbawić, niż ty tego chcesz. Że On czeka, On całe życie jakby puka do twoich drzwi, tak jak jest w Apokalipsie 3:20, że On puka do twoich drzwi i chce, żebyś ty podjął tę decyzję, żebyś otworzył te drzwi dla Niego. No i ja wtedy to tak dzięki Bogu to zrozumiałam, że ja muszę tylko otworzyć te drzwi dla Jezusa i On wejdzie do mojego serca i już stamtąd nie wyjdzie. To było dla mnie chyba najtrudniejsze, że muszę zaufać w to, co jest napisane. Jeżeli tak jest napisane, to to jest prawda. I też przenieść akcent ze mnie na Jezusa, w takim sensie, że to nie ja tutaj jestem tym, który musi się starać o to zbawienie, tylko Jezus chce mi je dać w prezencie. Za nic, za darmo. On już zapłacił tą karę na krzyżu. Ja już nie muszę jej płacić. Zresztą ja nie jestem w stanie jej płacić, ponieważ jestem grzeszna, a tylko ktoś niewinny mógł wziąć moje, twoje grzechy, nasze wszystkie grzechy na siebie i tą karę za nasze grzechy zapłacić.
I ja wtedy chyba uklękłam nawet, chociaż często tego nie robię, ale poprosiłam Jezusa, żeby mnie zbawił, że ja wierzę w to, że jak poproszę Go o zbawienie, to On mnie zbawi. I że już nigdy mnie nie opuści, nigdy mnie nie porzuci i nie da nikomu wyrwać mnie z Jego ręki. To była prosta modlitwa, to nie było jakieś, wiecie, fajerwerki, nic się nie stało, tak fizycznego. <laughs> Ale dla mnie to było po prostu, to była tak wielka ulga, że po prostu no, radość przepełniała całe moje serce. Wiedziałam, że to jest to, że to jest ta decyzja. I wiedziałam, że nie dlatego ja jestem zbawiona już, że coś super zrobiłam, tylko że Jezus mi to obiecał. I też myślę, dlatego ta modlitwa była tą jedyną, że ja rzeczywiście podeszłam do tego tak, że to nie jest jakiś deal z Jezusem, że dobra, zbaw mnie, a ja robię swoje, tylko że to była modlitwa z rzeczywistą, uczciwą chęcią pójścia za Jezusem też. I bardzo Was zachęcam, żebyście sprawdzili, czy rzeczywiście to Pismo Święte jest może coś warte. Może to właśnie od tego, co jest w nim napisane, zależy wasze życie i śmierć. Ludzie myślą, że jak się nawrócą do Jezusa, to ich życie straci smak. Że będzie takie jakieś nudne, spędzone na modlitwach, jakichś postach, nie wiadomo czym. A to jest całkiem coś odwrotnego. To jest jak roller coaster. Jeżeli modlisz się do Boga, o coś prosisz, <laughs> oczywiście o coś dobrego, to Bóg tak ci daje po prostu tyle wyzwań, spełnia twoje marzenia, że aż <laughs> czasami dech zapiera i czasami się boisz modlić o coś, o jakieś nowe wyzwania czy spełnienie twoich marzeń, bo On je tak spełnia, że to przechodzi twoje największe oczekiwania. Ja dzięki Bogu mogłam mówić o Jezusie do milionów Polaków. Marzyłam o O tym, żeby pracować w filmie, coś robić z filmem. I właśnie dzięki temu, że mam Jezusa w sercu, On mi daje możliwość pracy w telewizji, w najlepszej telewizji na świecie, telewizji Idź Pod Prąd. I razem ze świetną ekipą zaczynamy kręcić filmy, kręcimy teledyski. Jeśli chodzi o tą moją kontuzję, o której na początku mówiłam, która była tak jakby takim momentem przełomowym w moim życiu, ludzie mogą zapytać, czy żałuję tego, że straciłam to zdrowie. Mówię, nie, nie żałuję. Straciłam zdrowie, ale zyskałam życie, życie wieczne.